Witam Was ponownie, z tej strony Ucio i rozmawiamy w tym momencie z
Kamil Wawoczny, ZSEiU, jestem z Mikołowa.
Mikołowa. Dobra, super. Jesteśmy teraz na świeżo po pierwszych rozgrywkach ćwierćfinałowych. Drużyna z Łazisk pod czujnym okiem Kamila wygrała pierwszy mecz. Powiedz nam, Kamil, jak wrażenia?
Bardzo dobrze, podoba mi się to, jak to jest organizacja. Jest świetnie, naprawdę.
Ale od strony technicznej, czy chodzi ci o atmosferę?
Atmosfera i strona techniczna też jest bardzo dobrze, naprawdę.
A, czyli sprostaliśmy twoim oczekiwaniom, czy myślałeś, że będzie lepiej?
Nie, naprawdę moje oczekiwania takie, spełniliście je, naprawdę.
Aha, dobra, to teraz tak trochę o korzeniach. Jak się dowiedzieliście w ogóle o tym turnieju?
Byliśmy już na wcześniejszym tutaj turnieju. Dowiedzieliśmy się to po prostu od mojego kolegi, który to organizuje, czyli Filip Łopatecki. Tak więc zapisaliśmy się, próbujemy. Jak na razie próbujemy, no. Zobaczymy, co będzie dalej, teraz półfinały.
Aha, jak pierwszy turniej poszedł?
O, w pierwszy turniej, no odpadliśmy w drugim meczu, no ale...
Ale dzisiaj jesteście daleko, także powodzenia. Dobra, powiedz nam, to może zaczniemy od takiej cięższej sprawy, bo wczorajsze rozgrywki wyglądały tak, że grupy były podzielone na gimnazja i szkoły ponadgimnazjalne. Dzisiaj, jak już drużyny powychodziły z grup, się to wszystko wymieszało, było nowe losowanie. Czy według ciebie to jest sprawiedliwy podział?
No wiesz co, wczoraj powiedzmy, że może nie było to zbyt sprawiedliwe, bo też ten czas nie był też dobrze określony. Były opóźnienia, no nie zawsze, nie każdy miał czas, nie? A dzisiaj no powinno być sprawiedliwie za to, że były grupy podzielone gimnazjum, technikum, okej, rozumiem. Więc dzisiaj ten podział losowania, że teraz tak wyszło jak jest, więc jest bardzo dobrze.
Aha, rozumiem, bo tam dochodziły do nas jakieś głosy sprzeciwu, ale jak nie macie nic przeciwko temu, żeby tak wyglądało, to super, to się cieszę. Dobra, powiedz mi, czy myślicie, że takie coś, czyli takie zawody to jest fajna inicjatywa i jak na to reaguje wasza szkoła, jeżeli chodzi o nauczycieli?
No wiesz co, inicjatywa jest bardzo fajna. Pani dyrektor jest zadowolona z tego, że reprezentujemy szkołę właśnie w takim czymś jak e-sport. I wyraziła zgodę zaraz za pierwszym razem, jak postanowiliśmy wystąpić. Właśnie z taką prośbą, żebyśmy mogli tu przyjechać. Nie powiem, bo w szkole było trochę drużyn, żeby też się zapisać, więc...
Aha, czyli robiliście wewnętrzne jakieś eliminacje, czy?
No powiedzmy, że były to eliminacje.
Aha, rozumiem. A nauczyciele, którzy z wami tu jadą, żeby się wami w cudzysłowie opiekować, też zadowoleni?
Tak, tak, tylko tak jak powiedziałem, ten wczorajszy dzień, ten czas, ta godzina trochę.
Ciężki, no dużo, dużo drużyn, wiadomo. Chcieliśmy to pogodzić tak, żeby każdy był zadowolony, ale wiadomo, nigdy nikomu nie można dogodzić <laughs> naraz. Dobra, no to powiedz mi, czego mogę wam życzyć?
Szczęścia i powodzenia oraz wygranej.
No to właśnie tego wam życzę. Dzięki bardzo.